Jest oczywiście cała masa wariatów i partyjniaków, którym nawet nie wypada na Twitterze odpisywać. Ale czasem się na to niestety łapie. Podam wam taki przykład. Pan to napisał publicznie, dlaczego miałbym więc publicznie nie powiedzieć? Widzicie go teraz na ekranie. Parę godzin po wyborach, a ty takie brednie wypisujesz. Jak ci pan Kaczyński nie pasuje, załóż własną partię i swoich sobie ustawiaj. To są oczywiście już ludzie straceni. Oni myślą, że są wolnymi ludźmi, ale są niewolnikami. Muszą nad sobą mieć pana. Albo plebana, kogokolwiek. Ktoś musi nimi zarządzać. Oni muszą gdzieś w tej swojej małości komuś zawierzyć swoje życie, bo inaczej nie są w stanie funkcjonować. Najczęściej z takich właśnie ludzi nic nie wynika dobrego dla Polski. Nic kompletnie. Gdyby zapytać tego człowieka, co robisz każdego dnia, aby twój naród stał się silniejszy, większy, co w ostatnim roku zrobiłeś, nawet by zapytać, to on odpowie, że płacił podatki. Ja znam dokładnie takich ludzi przez tyle lat społecznej działalności. Więc niestety czasem się łapię, że im odpisuję zupełnie niepotrzebnie, ale też trzeba podawać to za antywzór. Partyjniactwo, sekciarstwo i beton. To jest większy rak niż Platforma Obywatelska, KOD i wszystkie te ugrupowania po tamtej stronie razem wzięte. Zresztą występują one wszędzie. Po każdej stronie barykady. Ludzie, którzy nic nie potrafią zrobić samemu. Oni potrzebują nad sobą pana, który wskaże im drogę i powie, co mają myśleć. Straszne to jest, jeżeli człowiek dopuści do siebie w ogóle taką myśl, że tacy ludzie istnieją, również po naszej stronie, bo tam to jeszcze pal licho, pal sześć, ich cyrk i ich małpy. Ale tutaj? Nieporozumienie. Ci ludzie nie są w stanie od polityków niczego wymagać. Oni uważają, że jak oddali głos na danego polityka, to stają się własnością tego polityka. Macie takie wrażenie?